Salon Polityczny.
Renata Wittman, dzień dobry. Naszym gościem jest dzisiaj Ziemowit Szczerek, laureat Nagrody Paszportu Polityki, pisarz, dziennikarz, podróżnik, miłośnik alternatywnej historii. Dzień dobry, witamy pana.
Dzień dobry.
Dlaczego pana fascynuje właśnie historia alternatywna?
Bo mam wrażenie, że Polska jest do tego stopnia niezadowolona z własnej historii, że, muszę, że musi sobie wymyślić nową. A tak na serio, to dlatego, że zawsze interesowało mnie te pobocza historii, ta potencjalność, to pytanie, co się może zdarzyć, to, że nasza rzeczywistość wcale nie musi wyglądać tak, wcale nie musiała, nie musiała wyglądać tak, jak wygląda i że to, co my postrzegamy jako naszą trywialną, dobrze znaną codzienność, jest tylko jednym z wariantów.
No tak, ale to takie troszkę gdybanie, co by było gdyby, tak? Jaki to ma sens?
Oczywiście, że tak. No, już powiedziałem. Ja, ja, ja naprawdę mam wrażenie, że, że... Bo to nie tylko ja lubię alternatywną historię. Ona w ogóle jest strasznie popularna w Polsce. I tak,
Może studia już są nawet jakieś historii alternatywnej.
no, powinny być i w Polsce <laughs> wyjątkowo powinny być. Nie, naprawdę. W Polsce historia alternatywna jest naprawdę bardzo popularna, właśnie głównie dlatego, że dostawaliśmy łomot od, od, od historii przez cały czas, a wydaje nam się, że jesteśmy takim ohoho wielkim narodem.
Mhm.
No, hi, historia świadczy niestety o czymś, o czymś, o czymś trochę przeciwnym. W związku z tym ten rozjazd pomiędzy naszym przekonaniem o własnej wyjątkowości i wielkości naszą historią jest tak gigantyczny, że trzeba tą wyrwę zapełnić historią alternatywną. Dlatego tak się wszyscy się zastanawiają.
Rozumiem, trzeba być na tyle, do takiego stopnia niezadowolonym z własnej historii, żeby stworzyć alternatywną, tak? I żyć w takim wyimaginowanym świecie.
Tak, ale to, to jest... No, niekoniecznie żyć, ale próbować sobie, sobie to wyobrazić. Zawsze jest weselej, bo to jest tak samo mniej więcej jak, jak yy, z polską piłką nożną. No, w, przez cały czas, przez cały czas myślimy, że zaczniemy wygrywać, a przez cały czas dostajemy łomot.
No tak, to zostaje tylko wyobrażać po prostu.
Yy, no więc właśnie, cóż pozostaje. No i tak, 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 tak właśnie było z naszą historią.
Tak. No dobrze, napisał pan już książkę o Ukrainie. Teraz czas na książkę o Litwie?
No, ja tu namawiam ludzi znajomych z Wilna, żeby sami się tym zajęli, bo tu jest tyle tematów i tyle, i tyle, i tyle, i tyle smrodku gdzieś tam yy, krążącego po yy, wąskich uliczkach.
Pan powiedział smrodku?
No tak, no przecież jak w każdej, jak, jak w każdej społeczności, szczególnie polskiej, yy, smrodek występuje.
Co pan ma na myśli?
Yy, niezdrowe klimaty, miazmaty i tak dalej.
Ten smrodek na, na Litwie, no właśnie, to w czym się wyraża konkretnie, proszę powiedzieć?
Wyraża się w tym, że się nie możecie za cholerę ciężką dogadać z Litwinami na temat, na, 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 na tematy zasadnicze i to jeszcze jest zrozumiałe oczywiście, bo, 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 bo Polacy mają swoje prawa, których, których należy bronić. Tyle tylko, że cała ta dyskusja została, została spetryfikowana w tak kretyński sposób. I powstał taki klincz, z którego, z którego ani jedna, ani druga strona nie chce się wypowiadać. Znaczy Litwini mają to po prostu gdzieś. Czasem tylko podbija im to oglądalności serwisów internetowych czy mediów.
A Polacy, część Polaków, mam wrażenie, ubija na tym kapitał polityczny. Natomiast cała sprawa w gruncie rzeczy jest do obejścia i to się w końcu, i, i tak to się w końcu skończy.
Mhm.
Ludzie zaczną obchodzić tę całą sprawę.
Czy po, w Polsce wiele się wie o Litwie? Czy to ciągle tak jak za Mickiewicza, że o Litwie mniej niż o Chinach, dali Bóg?
Obawiam się, nie, nie, więcej, wie się więcej niż o Chinach. Obawiam się tylko, że y, cała ta Wileńszczyzna robi, robi wyłącznie za nagłówek. To znaczy w Polsce, w Polsce <clears throat> hasło Wileńszczyzna właśnie robi jako hasło. Natomiast nikt sobie tak naprawdę nie próbuje wyobrazić tej Wileńszczyzny. Nawet jeżeli ludzie przyjeżdżają tutaj, no to właśnie widzą tę romantyczną stronę. Widzą Ostrą Bramę, widzą Bernardynów, widzą Mickiewicza romantycznie wspartego i trzymającego się za podbródek, o pękniętą kolumienkę.
No w końcu po to przyjeżdżają.
Tak, ale tutaj sprawa jest o wiele bardziej skomplikowana.
<clears throat> Głównie.
Litwa, Wilno jako, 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 pewien, jako pewna żywa istota, jako pewna społeczność składająca się nie z wyimaginowanych duchów, przodków i tak dalej, i, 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 i tych, i tych, i tych W K L Litwi, li, Litwinów, Polaków i tak dalej, e, nie istnieje, bo te wszystkie problemy, które, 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 z którymi styka się tutaj polska społeczność, po prostu dla nich nie istnieją. Ten obraz jest wymyślony. Ten obraz jest bardzo chciejski. Natomiast to, co się tutaj dzieje naprawdę, już naprawdę, naprawdę, naprawdę nikogo nie interesuje. Wie pani, rzecz polega na tym.
Czyli trochę tak z dziedziny historii alternatywnej znowuż?
Mm, trochę tak, bo <clears throat> znaczy Wileńszczyzna w ogóle jest taką trochę historią alternatywną Polski. Na przykład pokazującą, co, pokazującą, co by było, gdyby, yy, gdyby, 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 gdyby Polska została wcielona do Z S R R, bo na przykład, bo podejrzewam, że bardzo podobne procesy historyczne by przechodziły, jakie przeszły tutaj na, na Wileńszczyźnie. Z czego jednak moi szanowni rodacy, hello rodacy, nie, nie zdają sobie sprawy. Bo, jak mówię, no, ta Litwa dla nich to jest, to jest, to jest po prostu kraina, kraina, kraina Czesława Miłosza, brwi rosochatych i tak dalej. Natomiast, natomiast no, to, co się dzieje tutaj naprawdę, to już przerasta ich, ich, ich wyobrażenie. I też dlatego właśnie, yy, dlatego właśnie yy, cała ta, cały ten szum medialny wokół Wileńszczyzny kończy się wyłącznie na nagłówku, na szumie medialnym, bo już nikomu się nie chce zajrzeć, co tam jest dalej, a podejrzewam, że bardzo wiele można byłoby yy, zmienić, gdyby komuś się zachciało pogrzebać tym wszystkim głębiej.
Mhm. I ten cały szum medialny koncentruje się głównie na problemach mniejszości.
Na, has na hasłach, na hasłach, nawet tak, na hasłach, oczywiście tymi hasłami są, są, problem, są problem mniejszości, ale to poza hasła nie wychodzi.
Na hasłach, tylko nawet na hasłach. Mhm. Mhm. Napisał pan, tak jak wspomniałam, książkę o Ukrainie. Ciekawa jestem, jak pan ocenia to, co się obecnie dzieje na Ukrainie?
Hmm. No, sprawa nie jest yy, <laughs> różowa. Znaczy tak, yy,
Obama wczoraj powiedział, że to nie jest wcale zimna wojna.
no, no, wiadomo, że wszyscy będą próbowali teraz to zasypywać, nikomu tak naprawdę się nie opłaca, łącznie z Putinem, yy, to, co tam się dzieje. Tyle tylko, że obawiam się, że Putin nie myśli racjonalnie, w sensie racjonalności yy, takiej, do której przy, przyzwyczaiła się Europa Zachodnia. Bardzo możliwe, że Putin myśli w bardzo podobny sto, yy, sposób, w jaki myślała na przykład Polska w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. To znaczy, no, zajmowanie Śląska Cieszyńskiego nie miało żadnego sensu, ekonomicznego już najmniej, bo Śląsk Cieszyński y, ekonomicznie obrócił się w no, wielką jednak mimo wszystko y, No może nie ruiny, ale jednak mimo wszystko spadły tam wskaźniki ekonomiczne bardzo, bardzo, bardzo mocno. Tyle tylko i w dodatku wkurzyliśmy naszych, naszych, naszych sojuszników, na których wyłącznie yy, mogliśmy bazować nasze bezpieczeństwo, więc nie miało to sensu żadnego absolutnie. Tak samo jak z punktu widzenia ekonomicznego czy geopolitycznego zajęcie Krymu nie ma sensu żadnego, ale jednak nikt o tym tam po prostu nie myśli, dlatego że po prostu to jest rosyjska ziemia, trzeba ją zająć, bla, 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 bla.
Mhm. Po prostu myślą inaczej. Myślą inaczej.
Wie pani co, tak, być może tak, znaczy inaczej, no to nie jest myślenie wcale obce yy, krajom, nie wiem, Europy i tak dalej, i to nie jest myślenie bynajmniej obce Polsce. No, zajmowanie Lit Lit Litwy Środkowej przez Żeligowskiego było czymś bardzo podobnym do zajmowania Krymu tak naprawdę i było równie... Yy, dlaczego?
No, tu bym się nie zgodziła z panem, bo to zupełnie, zupełnie różne były sytuacje historyczne.
Dlaczego? To samo.
Państwa dopiero się tworzyły i, a poza tym kiedyś...
Ludziki, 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 no to co z tego?
W...
Ale jednak były pewne gwarancje międzynarodowe, wie pani, no oczywiście, każda sytuacja ma swoje różnice, prawda?
Mm.
Jednak mimo wszystko, i wie pani, i to nie, i to nie jest tak, że wszystko można, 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 można określić tak czy nie tak. No wiadomo, że tu byli Polacy, wiadomo, że chcieli mieszkać w Polsce i tak dalej. Natomiast no, tam są Rosjanie i też chcą mieszkać w Rosji. Niezależnie od tego, jak ta Rosja yy, wygląda czy nie wygląda. Natomiast no, są też pewne, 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 pewne międzynarodowe, międzynarodowe ustawienia, które no, sprawiają, że to już nie jest też takie proste.
Mhm.
No ja na Ukrainie no jednoznacznie moja sympatia stoi po stronie, po stronie Majdanu. Natomiast no, też nie mogę być takim tępym myślowym monolitem, który, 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 który patrzy na wszystko jednoznacznie.
Pan mówi, cytuję, my Polacy mimo naszej deklarowanej przynależności do świata zachodniego jesteśmy bardzo wschodni.
No, mamy wiele takich.
Po czym to widać i czuć?
A niech pani się przejdzie do Polski i zobaczy, jak wygląda polska przestrzeń publiczna. A wygląda w ten sposób, że jest to coś porównywalnego z czymś, co można by nazwać północną, <laughs> pół, trzecim światem półkuli północnej. Znaczy, to jest, trochę oczywiście żartuję, bo struktura w Polsce na szczęście udało się ją bardzo uzachodnić, znaczy uzdrowić i tak dalej. Jednak mimo wszystko system polityczny działa, wszystkie inne systemy też działają, nawet jeżeli efektownie rozwalił się w Smoleńsku samolot z, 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 z jakiegoś powodu zebranego, zebranymi na, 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 na jego pokładzie głównymi politykami, to i tak mimo wszystko nic się w państwie nie stało. Nawet nie wiem, czy giełda poszła w dół. Po prostu wszystko, wszystko, wszystko działa i jednak mimo wszystko tutaj to pod tym względem udało się Polskę uzachodnić. Natomiast jeżeli chodzi o tą, o tę warstwę zewnętrzną, o ten nalot, który, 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 który jest na wierzchu Polski, jest to absolutne bezformie, jest to absolutne bezkształcie. Tutaj nie ma żadnego myślenia spójnego, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma żadnej koncepcji urbanistycznej, architektonicznej, takiej, siakiej, innej.
I to jest właśnie bardziej, bardziej cechuje świat wschodni, tak?
Polska nie ma formy. Ja jestem coraz bardziej przekonany, że e, wschodniość e, nie różni się niczym od po prostu no, czegoś, co zwykliśmy nazywać trzecim światem. To znaczy właśnie ten brak ogarnięcia, brak formy, brak narzucenia sobie jakiegoś kształtu, który mm, zacząłby dominować i określać tę przestrzeń. Wie pani, ostatnio jechałem, ostatnio, ostatnio Ostatnio byłem w Gruzji i tam są dwie, tam są, tam są dwie, dwie główne drogi. Jedna, jedna tam Tbilisi-Kutaisi, druga z Batumi yy, na wschód. Yy, I w, przy tych dwóch, dwóch drogach krajobraz, krajobraz, yy, krajobraz kulturowy był bardzo podobny, tyle tylko, że na jednej drodze była jesień, taka bardzo wschodnioeuropejska, chlapa i tak dalej, a w drugiej było słońce, słońce wręcz tropikalne. Zobaczyłem tę samą rzeczywistość w, w dwóch różnych oświetleniach. Jednym właśnie tym skojarzonym w Europą, z Europą Wschodnią, a drugim tym kojarzoną z tak zwanym oczywiście trzecim światem.
Mhm.
I wyglądało to dokładnie właśnie tak, jak mi się przypisuje, a tylko <laughs> właśnie ten cały kontekst, do którego się przyzwyczailiśmy, sprawiał, że jedno można było odróżnić od drugiego.
A co pana na Litwie najbardziej fascynuje? Albo na Wileńszczyźnie? Co pana interesuje na Wileńszczyźnie?
No, na Wileńszczyźnie właśnie mnie fascynuje ta, hmm, to istnienie tej um, jakiegoś tam okruchu Polski poza Polską. To znaczy Polacy są do tego stopnia zafiksowani, ci Polacy z Polski, z Rzeczpospolitej, do tego, że właściwie tylko Rzeczpospolita określa polskość, że nawet nie jest, że wątpię, żeby byli sobie w stanie wyobrazić istnienie równoległej tożsamości polskiej, która no niespecjalnie, która, która, która kształciła się już w oderwaniu od Polski już bardzo dawno. Um, która wyrasta, no mimo wszystko już tutaj parę pokoleń, przecież wyrastają z zupełnie innego rdzenia, oni się socjalizują w zupełnie innej rzeczywistości politycznej, społecznej i tak dalej. I to mnie fascynuje. Fascynuje mnie właśnie przyglądanie się temu paralelnemu, tej, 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 tej paralelnej Polsce.
Czyli trochę inna Polska, tak?
No właśnie o tym mówię, to jest taka trochę historia alternatywna Polski.
Mhm.
Mm, to jest naprawdę właśnie coś, co pokazuje, w jaki sposób mogłaby się potoczyć historia Polski, gdyby Polska została przyłączona do Związku Radzieckiego, co też sobie wszyscy wyobrażają przecież bardzo często w tych historiach alternatywnych.
Okay. Mhm.
Podobnie język. Tutaj ten, którym posługują się polscy Wilnianie na co dzień. On też, bo przecież na niego też yy, miał wpływ język rosyjski. Ja nie mówię o tym języku literackim, prawda, którym pani się posługuje, którym, którym, którym posługują się polskie media, ale ten język, którym, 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 którym bardzo wielu y, lokalnych mieszkańców mówi na co dzień w domach, no jednak mimo wszystko już, te, już się od tego literackiego różni i te wszystkie procesy, które, które, które na niego wpłynęły, jego kształt ostateczny jest bardzo ciekawy.
No ale tak samo różni się język przecież polski na Śląsku, czy na Mazurach, czy to można ocenić jako regionalny po prostu, tak?
No oczywiście, że tak. No jasne. No tak, tak.
No ale nie, nie odczuwa, nie mam takiego, czy czasami przyjeżdżają Polacy z, z, z Polski i mówią, że mają wrażenie, że tutejsi Polacy są większymi patriotami, są bardziej polscy niż Polacy w kraju.
Znaczy... Mm.
Pan nie ma takiego wrażenia?
Wie pani co, wszędzie można znaleźć patriotów, nacjonalistów i tak dalej. No ja generalnie rzecz biorąc mam trochę zdystansowany stosunek do patriotyzmu. Znaczy, patriotą jestem, ale tutaj, ale, ale, ale nie jestem pewien, czy ja to łączę z jakimiś etnicznymi obsesjami i tak dalej. To, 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 to są sprawy skomplikowane i
Mhm. Z kim pan się spotykał już na Litwie? Jakie wrażenie?
nie wiem, z rzeką Wilejką. <laughs> Rzeka Wilejka powiedziała mi, że jest bardzo ładnie i tak dalej. Wie pani, no spotykałem się z... Spotykałem się z...
Z politykami też?
Ja tutaj za bardzo, ja piszę artykuł na temat, na temat, na temat, na temat Wileńszczyzny dla...
No dobrze, i o czym będzie ten artykuł?
I no będzie właśnie o tym, nie, właśnie będzie o tym, że macie problemy i to są inne problemy niż wyobrażają sobie w Polsce.
To znowuż głównie tytuł, czy też treść bogata?
Macie takie problemy, że jesteście zakleszczeni w bezsensownym, yy, mającym oczywiście podstawy sporze, ale w sporze, który nabrał takich kształtów, że trzeba to wszystko określić, że, że trzeba przeredagować całą, całą, całą narrację.
Jakie problemy? Ze strony to lepiej widać, tak?
Ja myślę, że wy też to dobrze widzicie.
No ale co pan ma na myśli, mówiąc przeredagować całą narrację?
Wy się nie dogadacie w trwając tym klinczu z Litwinami, że tabliczki, nie tabliczki i tak dalej. Tutaj trzeba naprawdę, potrzeba nowej narracji. Tutaj trzeba y, rozbić też, podejrzewam, ten monolit reprezentacji politycznej, y, która, y, która, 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 która y, tak naprawdę, której tak naprawdę, mm, no jakiej, no litewski, <laughs> bardzo może, że w litewskiej polityce też trzeba bardzo wiele pozmieniać, no ale z tej strony jednak mimo wszystko cały ten spór jest moderowany przez jedną opcję polityczną polską, bo nie ma miejsca na scenie tutaj dla drugiej, a warto byłoby trochę przewietrzyć sprawę.
Pan na myśli polskiej reprezentacji politycznej? Ale dlaczego pan sądzi, że gdyby akurat w jedności siła, mówimy, gdyby było, gdyby było inna, gdyby było rozbicie, to mniejszy...
No to fajnie, no to, no to, no to macie, no, no to macie, no to macie konserwatywną, narodową, to macie konserwatywną, narodową, narodową partię, która nie spuszcza stonu, która tupie nóżkami i która, i która, i która mówi ani kroku, ani kroku w tył i tak dalej, no to w ten sposób się raczej nie dogadacie.
Czyli jest pan pesymistą, nie będzie tu lepiej.
Nie, jestem optymistą. Oczywiście, że, oczywiście, że, oczywiście, że, że sprawa się załatwi, tyle tylko po prostu, że ludzie będą obchodzili najnormalniej w świecie dookoła ten kamień, który, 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 który leży im pod nogami.
Mhm.
I za chwilę się okaże, że ta opcja polityczna już nie ma wyborców.
Pana książka Przyjdzie Mordor i nas zje, czyli ta, tajna historia Słowian. Czy cieszy się dużą popularnością w Polsce?
No, na szczęście tak. Bardzo mnie to cieszy, bo do tej pory myślałem, że te tematy wschodnioeuropejskie są e, sprawami dość hermetycznymi, to znaczy, no, którymi się zajmuje tam grono fascynatów, et cetera, no ale okazało się, że to trafiło jednak do szerszej publiczności. Być może dlatego właśnie, że ona głównie mówi tak naprawdę o Polakach, o polskich stereotypach i o tym przerzucaniu tego <clears throat> gorącego kartofla w gorszości wschodniości jeszcze bardziej na wschód. Tam chodzi o to, że, jakby tak pokrótce opowiedzieć, chodzi o to, że Polacy na przykład na zachodzie i tak w Czechach też y, mają stereotyp y, bardzo podobny do tego, w jaki, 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 jaki panuje w Polsce na temat tego całego wschodu, Ukraińców i tak dalej. Tyle tylko, że no to jest normalna ta mechanika społeczna, tak to właśnie wygląda, to, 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 tak, tak, tak wyglądają te społeczne przełożenia, tyle tylko, że mam wrażenie, że Polacy zdają sobie dokładnie sprawę z tego, w jaki sposób powstają te stereotypy i bardzo się obrażając na Niemców za każdym razem, kiedy powiedzą coś nie tak o Polakach, robią dokładnie to samo w sposób bardzo głupi i tępy na temat, na temat, na temat Wschodu. To nie jest książka tylko wyłącznie o tym, ale to jest jeden z leitmotivów.
Mhm.
I wokół tego toczy się w Polsce no jednak jakaś dyskusja i bardzo mnie to cieszy.
Następna pana książka będzie o...
No cóż, no o Polsce, tyle tylko, że nie traktowanej jako coś wyjątkowego, tylko pokazanej w szerszym kontekście. To znaczy Polacy mają tendencję do myślenia o sobie jako o zamkniętym systemie świecie, o, o pewnej rzeczy, która jest bardzo wyjątkowa, ekskluzywna i która wykształciła się tylko i wyłącznie na własnym terytorium. Natomiast Polska no, jest po prostu jakby pewnym kontinuum yy, politycznym, geopolitycznym, kulturowym, które, które, które bardzo łatwo osadzić właśnie w tym kontekście szerszym.
Będzie w tej książce też trochę i o Polakach z Litwy?
No pewnie tak.
A kiedy się ukaże?
Mm, to jest to pytanie, którego bardzo nie lubię, bo jeszcze muszę ją skończyć, a <clears throat> już wszyscy, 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 wszyscy nie.
Ale bliżej ku końcowi, czy...
No, będzie w tym roku.
No to trzymamy kciuki, czekamy na książkę.
Okej.
I dziękuję bardzo za udział w naszej audycji.
Dziękuję uprzejmie.
A przypomnę, że naszym gościem był dzisiaj Ziemowit Szczerek, pisarz, dziennikarz, podróżnik, miłośnik alternatywnej historii i laureat Nagrody Paszportu Polityki.
Radio Znak Willi.